Hej! Moje filmy prawdopodobnie oswoiły was już nieco z moją głupotą. Najwyższy jednak czas przypomnieć wam, moim widzom oraz oznajmić osobom, które trafiły tu po raz pierwszy, że na tym kanale chcemy również eliminować pewne zachowania, które szkodzą nam, czyli graczom. To jednak długa podróż i sam do końca nie wiem, czy będę w stanie w jakiś sposób na was wpłynąć, ale podejmuję rękawice i dokładam kolejną cegiełkę w postaci tego materiału do kilku innych, które w przyszłości być może zbudują coś wielkiego. W zasadzie to źle powiedziałem. One już zbudowały coś wielkiego. Skoro więc mnie już słuchasz, to chcę, abyś miał świadomość, że na Facebooku tworzymy grupę dla graczy, która zrzesza ludzi chcących czerpać przede wszystkim rozrywkę z gier. Jest to grupa, w której toksyczność nie istnieje. Dlatego serdecznie Ci ją polecam. Przejdźmy jednak do meritum. Zanim w pełni rozwinę swoją myśl, chcę, abyś miał, czy też miała świadomość, że wszystko, co tutaj usłyszysz, bazuje na moich odczuciach. Jak to ktoś mi ostatnio ładnie przypomniał, istnieje tyle opinii, ilu jest ludzi na ziemi. Ponieważ każdy człowiek posiada własną, indywidualną perspektywę i sposób, w jaki postrzega wszystko dookoła. Chciałbym, drogi widzu, abyś o tym pamiętał, oglądając ten materiał. Byłoby mi również niezmiernie miło, gdybyś dał mojej perspektywie szansę na bazie tego filmu, ponieważ może się okazać, że sprawi ona, że zaczniesz osiągać lepsze wyniki w drabinkach rankingowych. Pozwól, że powiem Ci kilka zdań o sobie, jako o graczu Ligi Legend. Być może nawet będziesz w stanie nieco się ze mną utożsamić, co pozwoli Ci również dostrzec pewne aspekty związane z Twoim podejściem do gry. Gram w ligę od pierwszego sezonu, ze sporą ilością przerw. Wszystko potoczyło się tak, że ostatecznie byłem w stanie ukończyć każdy sezon z jakąś rangą. Bywało różnie, czasem szło mi lepiej, czasem szło mi gorzej. Chcę jednak, abyś wiedział, że jestem bardzo przeciętnym graczem. Nie będzie ze mnie żadnego gracza LCS i nie posiadam żadnego wrodzonego talentu związanego z Ligą Legend. Uważam też, że taki przeciętny gracz jest w stanie osiągnąć bardzo wysoką dywizję. Twierdzę, że na dywizję gracza składa się nieco więcej aspektów. Wiadomo, że fundamentalnym aspektem są oczywiście umiejętności i poznanie środowiska, w tym przypadku Ligi Legend. Im więcej wiesz, tym lepiej grasz, ponieważ jesteś w stanie przewidzieć pewne zachowania oraz scenariusze na podstawie swojej wiedzy związanej z grą. Tym aspektem nie zajmę się dzisiaj w tym materiale. Chciałem tylko podkreślić, że mam całkowitą świadomość ogromnej roli, jaką odgrywa w rankingu graczy.
Musimy jednak pamiętać, że jest to gra drużynowa, która nie daje ci możliwości polegania tylko i wyłącznie na sobie. Jesteś skazany na to, aby współpracować z ludźmi, którzy zostaną ci przydzieleni, bądź których sam sobie przydzielisz. Zatrzymajmy się teraz na moment i wróćmy do mojej osoby. Kiedyś mocno przejmowałem się rozgrywką. Dopiero po jakimś czasie zrozumiałem, czym tak naprawdę jest to spowodowane. Spowodowane jest to silną chęcią zwycięstwa. Mówiłem sobie, że jestem dużo lepszy od tych ludzi i denerwowało mnie, że nie byłem w stanie nagle, szybko wbić wyższej dywizji. Zrozumiałem później, że będę musiał zaopatrzyć się również w cierpliwość, bo moje nastawienie jedynie mnie pogrążało. W praktyce chciałem rozgrywać więcej gier rankingowych, tłumacząc sobie, że przecież wygram. I kończyło się to tak, że spadałem. Prawdopodobnie i ty denerwujesz się z wielu powodów grając w League of Legends. Powody mogą być najróżniejsze, ale ostatecznie źródłem tego wszystkiego jest twoja silna chęć wygranej i świadomość tego, że nie zasługujesz, by być tak nisko. Przypominam, że są to moje odczucia. Ty możesz to odbierać różnie. Możesz nawet nie zauważać, że się denerwujesz. Albo zwyczajnie się nie denerwować. Musisz jednak mieć świadomość, że nerwy, a tym bardziej rozładowywanie ich w trakcie gry rankingowej, może tylko i wyłącznie pogorszyć twoje wyniki. Wyjaśnię ci to pokrótce na przykładzie gry. Ja osobiście uwielbiam dżunglować, dlatego też ukażę ją z perspektywy dżunglera. Zaczyna się gra, a ty rozpoczynasz clear i obserwujesz przebieg tej gry. Scenariusze bywają różne. Może się nawet okazać, że nawet przed twoim clearem jeden z członków twojej drużyny stanie w lesie i zostanie zinwajdowany, oddając pierwszego killa. Może być tak, że zwyczajnie twój top laner umrze w starciu 1v1, którego się podejmie. Czy też wytrzyma do momentu, w którym ty zgankujesz, ale zostaniecie skontrgankowani i padniecie obaj, karmiąc przeciwników złotem. Co to zmienia? W zasadzie nie zmienia nic. Gra dopiero się zaczęła, a wy macie wystarczającą ilość czasu, aby sobie z tego wrócić. Nie żeby coś, ale prawie zawsze jesteście w stanie wrócić. Ta gra ma tyle zmiennych, że nie sposób ich wszystkich opisać. Wszystko może zmienić się od jednej czy dwóch głupich decyzji ze strony przeciwnej drużyny. Nawet postaci będące w tyle z doświadczeniem, w defensywie używając odpowiednio chociażby swojego ulti, są w stanie zmienić przebieg walki, jeśli tylko odbędzie się ona na waszych warunkach.
Pomimo że nie jestem w stanie dać wam magicznego przykładu i rozwiązania dotyczącego każdej sytuacji, to mogę śmiało powiedzieć z własnego doświadczenia, że wygrywanie przegranych gier odbywa się w lidze na porządku dziennym. Co tak naprawdę chciałem Ci dotychczas uświadomić? A mianowicie to, że nie powinieneś się poddawać. Jeśli coś pójdzie nie po waszej myśli, po prostu przełknij to i graj swoje. Zastanów się, co zrobić, aby poprawić sytuację w drużynie. Mocno się rozgadałem, nieprawdaż? Może się również okazać, że nie zgadzasz się ze mną. Chciałbym Cię jednak namówić na udział w pewnym challenge'u. Ja osobiście spadłem w tym sezonie z diamentu pierwszego aż do diamentu piątego. Zrobiłem sobie sporą przerwę i dopiero po poukładaniu sobie pewnych rzeczy w głowie udało mi się rozpocząć odbijanie. Jestem już w połowie drogi do diamentu trzeciego. Wszystko za sprawą nowego podejścia, jakie ułożyłem sobie w głowie. Na czym więc polega mój challenge? Chciałbym, abyś zaczął grać w Lola przez jakiś czas po mojemu i stwierdził, czy mój sposób działa. Skoro mnie takie nastawienie pomogło, to może warto spróbować. Sprawa przedstawiać się będzie tak. Po pierwsze, odstawisz swoje konto na 2 dni. Mam tu na myśli niegranie na nim gier rankingowych. Możesz przez ten czas pograć sobie na Smurfie, czy też pograć normale. Możesz również wyskoczyć z Jaśkiem na to obiecane piwo i odpocząć od Ligi Legend przez ten czas. To zostawiam już tobie. Mnie chodzi o to, abyś przez 2 dni oczyścił sobie umysł i aby opadły z ciebie potencjalne nerwy spowodowane ostatnimi przegranymi grami. Punkt drugi. Wróć do swojego konta w momencie, w którym będziesz miał ochotę pograć. Nie mówię tutaj o sile, czy też wewnętrznym zobowiązaniu, które mówi ci muszę wbijać dywizję, bo Maciek i Rudy już mnie wyprzedzili. To nie ma znaczenia. Umówmy się, że w trakcie challenge'a ego zostaje za drzwiami, tak jak na siłowni. Chcę, abyś zrobił to w momencie, kiedy będzie ci się chciało pograć jakimś czempionem, którego dobrze znasz. Punkt trzeci. Gdy spełnisz 2 pierwsze podpunkty, możesz śmiało przejść do rozgrywania gier rankingowych. W obecnym systemie polecam Ci zaproszenie 4 lub 3 osób, które znasz. To pozwoli Ci wyeliminować osoby awkujące czy też fidujące. Sprawi również, że wyeliminujesz potencjalny rage napływający od nieznanych teammateów. Możecie się nawet wszyscy umówić na ten challenge. Wtedy miałbyś świadomość, że ci ludzie są równie świeży i gotowi na udaną rozgrywkę jak ty.
Przed grą przemyśl sobie swoje piki. Zastanów się dobrze, czym chcesz grać. Chcę, żeby to były piki, które uznajesz za swoje najmocniejsze. Kolejny ważny etap dotyczy sposobu rozgrywania gier. Gracie do pierwszej przegranej lub nabicia 50 punktów. Jeśli jednak przegracie pierwszą grę, to możecie spróbować jeszcze raz, gdyż możecie wtedy czuć niedosyt. Jeśli więc nastąpi pierwsza przegrana, czy też wbijecie 50 punktów, no chyba że ustalicie wyższy próg ze względu na ilość wolnego czasu oraz dobre MMR, wtedy po prostu po osiągnięciu ustalonego progu odstawcie rankedy. Zrezygnujcie z nich aż do następnego dnia. To sprawi, że zejdą z was resztki złych emocji, które mogły powstać w waszych głowach i znów wrócicie do rankingu na świeżo. Teraz kolejna rzecz dotycząca waszego nastawienia do gry. Jest to ważny punkt i musisz mi szczerze obiecać, że na czas challenge'a się do niego zastosujesz. Chcę, abyś nie przejmował się przebiegiem gry oraz umiejętnościami swoich towarzyszy. Obiecaj sobie, że będziesz to przyjmował na spokojnie. Masz dwa wyjścia. Albo wyciszasz wszystkich na początku, albo coś dla osób o silniejszej psychice. Starasz się zmotywować swoich sojuszników bez względu na obrót spraw. Przypominasz im silne strony waszego setupu, czy też motywujesz w inny sposób. Innymi słowy, masz nieść pieprzone światło na czas challenge'a. Umówmy się, że ten challenge trwa przez kolejne 10 do 15 gier. Po tym czasie chciałbym, abyś napisał mi szczery komentarz, który da mi znać, czy to ci pomogło, czy też nie. Proszę cię jednak bardzo, abyś podszedł do tego rzetelnie i zastosował się do moich podpunktów, jeśli faktycznie chcesz wziąć w tym udział. Chcę albowiem, aby twoja opinia była szczera. Pamiętaj, że nagrałem to wszystko po to, aby cię wesprzeć i pomóc ci we wbijaniu wyższej dywizji. Dlatego będę niezmiernie szczęśliwy, jeśli okaże się, że to działa. Jeśli tak się okaże, to trzymaj się proszę tej formuły i wbijaj jak najwyżej. Na koniec chciałbym Was poinformować o ciekawym turnieju, a raczej lidze, która jest organizowana na Facebooku przez naszą grupę dla widzów. Jest to turniej nacji. Tworzymy różne drużyny reprezentujące daną frakcję w Lidze Legend i rozgrywamy ligę typowo for fun. Dlatego jeśli chciałbyś lub chciałabyś być tego częścią, to nie czekaj i wbijaj do najdojrzalszej grupy dla graczy w internecie. Link znajdziesz w opisie. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę i trzymam za Ciebie kciuki na Summoner's Rift. Gołe tsytse!